Pamiętacie, kochani, jak jakiś czas temu dodałem filmik, że y, znalazłem w lodówce szynkę roślinną, się będę rozstawał z Kingą, bo nie będę z weganką, że pojedzie na Woodstock, bla, bla, bla. W ogóle fajnie, że część osób wzięła to na poważnie. Rozstajesz się z żoną, bo jest weganką. No gratuluję niewyczucia sarkazmu, ale to nic. No dajmy jeszcze jedną szansę. Mówię, dobra, raz była ta szynka, spróbujmy, może nam się uda. Teraz patrzcie, jak wygląda moja lodówka. Dasz palca, weźmie rękę. No moja lodówka to wiadomo, muszą być pory, ale półka Kingi, patrzcie tak. Tofu, no chuj tam tofu, niech będzie. Drugie tofu, niech będzie. <laughs> To już jest ciekawie, bo to jest wędlina sojowa o smaku salami. Później mamy, rozumiecie, kabanosy roślinne. Tu jest mleko migdałowe, jak się doi migdały, gdzie migdały mają cycki. Jak może być mleko migdałowe? No i patrzcie, gwiazda wieczoru. Nie uwierzyłem, jak zobaczyłem. Smalec z fasoli. Smalec, kurwa, z fasoli.